Słuchajcie, wracamy właśnie z wyścigów, które brały udział motocykle sto dwadzieścia pięć. Było parę markowych, były też chińskie. I co? I oczywiście ta, która stoi właśnie tutaj, pierwsze miejsce i to z przyspieszenia, i to z V-Maxa. No i miejsce pierwsze w wyścigu, proszę bardzo, czyli przeróbki się opłaciły. Czyli tak powinno być. Bo pamiętajcie, ja te przeróbki robię nie po to, żeby jeździć szybko po drogach, tylko po to, żeby brać udział w takich wyścigach właśnie motocykli sto dwadzieścia pięć i zajmować oczywiście pierwsze miejsce, bo po to właśnie są robione te przeróbki. Dzięki, to tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, hej.